Witam Was, moi kochani. Dzisiaj zrealizujemy taki 15-minutowy film, może 16-17, zobaczymy, ile tam minut nam to zejdzie, bo chcę wstawić taki filmik na Facebooka. Nie, też pojawi się na Facebooka, ale to nie będzie taki filmik, wiecie, z muzyką, będzie zmontowany, owszem, ale dzisiaj porozmawiamy o niektórych moich znajomych z Facebooka. Oczywiście ja mam dużo znajomych, bo nie będę przytaczał wam, ile mam znajomych, ale mam dość sporo. Także możemy zaczynać. Witam was Michał Barcicki i zapraszam was na film Moi znajomi z Facebooka. A zaczniemy od kogo my tu zacząć? No właśnie, zaczniemy od tej pierwszej osoby, która to kiedyś do nas zawitała ze swoją mamą Izą. Także zapraszam. Pamiętam, jak to było, jak siedzieliśmy tutaj w domu. Jeszcze Magda miała inną pracę. No i przyszła Iza z Martyną. Martyna wtedy miała może taka malutka dzieciaczek była, a teraz zobaczcie, jaka pani Iza. Tak dużo się pozmieniało od wtedy. Ja nie pamiętam, ile miałem lat, ale chyba, żeby nie skłamać, no nieważne. Miałem taki średni wiek, że to się mówi. Może 10, może 15, może 13, może 12. Nie jestem w stanie teraz wam tego powiedzieć. Ale Martyna była mała. No i tutaj oni se gadali, Martynka tam za mną tam coś pokazać i tego w ogóle. Tego tam pokazałem i to, i to, i to, jakie rzeczy mamy w ogóle, potem poszli sobie. A zobaczcie, jak ten świat szybko się zmienia. Nie będę tutaj jednej osoby przytaczał, w ogóle tę osobę pominę. Dlaczego? Nieważne, ale tę osobę nie chcę przytaczać. Może kiedyś przyjdzie osobny, może kiedyś, jak już ta cała sytuacja, wiecie, Wiecie, co to oznacza. Się pogodzą. To może wtedy przytoczę im filmik. I pokażę im filmik, jak to było za dzieciaka dla Oli i Mateusza. A na razie to nie jest istotne. Druga rzecz. Karolina. Mamy wspólne zdjęcia. Mamy wspólne zdjęcia. Byliśmy jeszcze tacy malutcy. Ja mam jeszcze zdjęcia takie moje. Tutaj wstawki oczywiście też się pojawią. Także zapraszam do obejrzenia tego materiału. Karolina i ja. Byliśmy tacy maluchy. Tutaj może mogę troszkę przytoczyć, ponieważ powiem, że mieliśmy dużo wspólnego i mamy... No dziś ta nasza znajomość tak troszeczkę gdzieś tam zanikła. Ani ona do mnie nie przychodzi, ani ja czasami się na klatce z nią tam spotkam, na podwórku tam zobaczę, przez chwilę pogadamy. Ale tak to, wiecie, Karolina teraz pracuje, także kiedyś było inaczej, że się razem bawiło, na rowerach jeździło. Powiem wam taką historię, że kiedyś szłem z ciocią Bogusią uliczką i leżał rower. Ja tak patrzę. Rower. No to ja go pod rękę i krzyczę: ciocia, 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 rower stój. A ciocia pędzi. No to tym rowerem w ręku idę. A ciocia stanęła w końcu, mówi: a skąd ty to masz? A leżało tam na chodniku, Boże święty, <laughs> dawaj do domu, bierzemy. Przyszliśmy my do domu. Babcia mówi: Boże, skąd ty masz? No widzisz, Michałek znalazł rowerek. Lowelku jedź. Lowelku jedź. A Lowelek nie chciał jechać, bo był zepsuty. Kółko. Koła trzeba było napompować. I te malutkie kółka boczne, tylko jedno się trzymało, a drugiego nie było. Ale potem jak już koła się napompowały, tam został podreperowany, to Muszę powiedzieć, że wszystko działało. Tutaj sobie po chodniku i do parku i gdzie tylko się dało sobie jeździłem tym lowelkiem. Teraz też mam lowelek. Duży lowelek. Teraz też mam lowelek. Gulal. Znalazłem lowelek. Nie powiem gdzie. Mam lowelek i ostatnia wycieczka była. To upadłem. Kuku. Upadłem. A! To nic nie szkodzi. No i takim to oto sposobem lowelki. Różne rzeczy się znajduje, ale to nie będę tutaj robił zamieszania. Chciałbym przytoczyć wam taką jeszcze taką ciekawostkę, bo kiedyś się miałem wywrotek duży, to tymi wywrotkami bawiłem się w piaskownicy. Nadal jest piaskownica, ale ten plac jest ubogi teraz. Zrobił się taki ubogi, że No. Jak byliśmy mali, ja i Karolinka lubiliśmy się bawić pod stołem. W różne tam obcinaliśmy sobie gazetki, tam tego i się bawiliśmy. Także takie oto wspomnienia mamy z dzieciństwa. Może coś w formie zdjęć pokażę, nie będę tu się rozpowiadał, bo musi dla każdego wystarczyć materiał, już 7 minut nagrywa. Już 7 minut idzie, dlatego przejdźmy dalej. Kogo jeszcze tam? Może teraz wspomnimy sobie kilka osób z Pruszkowa. Właśnie, z Pruszkowa. Marcin Radzikowski. Ma Facebooka, chyba 3 czy 4 konta, czy 3, ale niedostępny. Nie wiem dlaczego, ja mu wysłałem na wszystkie konta facebookowe, na wszystkie konta na Facebooka wysłałem mu, jak to się mówi, zaproszenie, ale nie dostarczono. Nie odebrał tego, jak powinien odebrać. My z Marcinem Radzikowskim w Pruszkowie mieliśmy dużo wspólnego. To był mój najlepszy kolega, kumpel i tak dalej. Zawsze bawiliśmy się, dyskoteki prowadziliśmy. Jeszcze jest film na YouTube, także zapraszam do obejrzenia. Bawiliśmy się. Dużo wspólnego mam z Pruszkowem, ponieważ tam większość rzeczy, większość Od takiego małego spędziłem z siostrami zakonnymi. Dobrze wspominam już Elżbietę, siostrę Elżbietę Chojnacką, którą pozdrawiam serdecznie. Jest ona najlepszą dyrektorką, wie, jak poprowadzić ośrodek, żeby stał i był cały czas funkcjonował, a nie tak jak siostra Goretti, że musiała sprzedawać że stare rzeczy, stare komputery, stare rzeczy, bo nie było pieniędzy na utrzymanie ośrodka, by groziła zagłada. Więc musiała wrócić siostra Elżbieta Chojnacka, bo ona zawsze już jak wróciła, to ten ośrodek został postawiony do ładu i został odremontowany, ale wiadomo, jak to remont. Także zostało to wszystko, że tak powiem, ustabilizowane po powrocie siostry dyrektor Elżbiety Chojnackiej. Ale Marcin to był mój najlepszy kumpel z Pruszkowa. Myślę, że kiedyś nawiążemy znajomość facebookową i będziemy przyjaciółmi. Następna rzecz. Następny kumpel. Jarek Radzikowski. Z nim mam do dziś kontakt. To jest kumpel, który lubi muzykę hip-hop i co nie tylko, tylko polskie lubi i wszystko. Dlatego Jarek jest wyjątkowy, wyjątkowy, ma dużo kumpli i jest super. Można z nim zawsze pogadać, można z nim zawsze zamienić słówko, zawsze doradzi, zawsze to pomoże, zawsze się podzieli. Jest super. Teraz troszeczkę kumpli powspominam ze szkoły. Anita Dudzińska, pierwsza osoba, z którą byłem w związku. Nie wiem, czy mam zdjęcie, ale jak coś to ściągnę. Zdjęcie tu się gdzieś pojawi w otoczce. Anita Dudzińska. Pierwsza osoba, która była w związku. Ten związek z nią był taki troszeczkę chwiejny, ponieważ ona tak trochę ze mną, trochę z kimś innym, trochę ze mną, trochę z kimś innym. Ale jak co do czego się połączyć, to kurde nie ma, nie chciała. Wiecie, o co chodzi, połączyć się, no w sumie. Pu, pu, pu.
Połączyć się, no. Jak się łączą dwie osoby w sobie. Kiedyś tam, nie muszę przytaczać, wiecie, o co chodzi, nie muszę przytaczać, o co chodzi z połączeniem. Tak jak wtyczka do gniazdka. Kontakt pasuje do wtyczki, wtyczka pasuje do gniazdka. Tak samo <laughs> nie będę mówił, domyślcie się sami. Połączyć się. Kto tam jeszcze? Łukasz Szanowski, mój najlepszy kumpel. Zawsze śmieliśmy się na... Była raz lekcja... Czego to było? Nie technologii, a przedsiębiorczości. O, przedsiębiorczości. I ja miałem Discmana. I głośniki komputerowe. I płytę Psia Jego Mać. Gdy z wojażki powracałem, żona ucieszyła się. Piesek chyba mnie nie poznał, a udziabał mnie, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Po Leninu był mój dziadek, po Leninu był mój teść, ale chyba byśmy zwyciężyli, ale znowu padał deszcz. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. I tak ja sobie to włączyłem, a wszyscy w śmiech. Aż w końcu przyszła pani pedagog i mówi: Michał, wyłącz to, bo pójdziesz do pani dyrektor, albo ci to zabiorę. Kurde, ciemno. Czekajcie. No to ja musiałem wyłączyć. Ale jednym słowem, ze mną nigdy nie było nudy w Pruszkowie, w szkole. Tylko jedynie była taka, no już nie będę to mówił głośno, bo to nie chcę tej osobie robić przykrości, ale pamiętam jedną sytuację i to mnie właśnie zabolało, że Marcin był po operacji. Nie mam żalu do jednej osoby, Elżbiety Chojnackiej. Siostra, która godna polecenia, zaufania i tak dalej. Z nią było fajnie, zawsze wesoło. Było z nią wesoło, także jest super, mam ją znajomych na Facebooku, ale to tak, znajomych tylko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Myślę, że 16 minut starczy. Przybliżę Państwu taki filmik o moich znajomych Facebooka. Jeszcze powiem tylko tak na koniec, tak dodam o Marcin. Marcin to jest kolega super.
Prowadzimy razem dyskoteki, wspieramy się. Jak ma on jakąś fajną muzykę, to zawsze jak coś trzeba mu pomóc, to zawsze mu pomogę. Jak coś trzeba mu zainstalować, to mu zawsze zainstaluję. Także to jest kumpel godny polecenia, to jest DJ. Tak jak ja, ma swoją koszulkę, ma swojego fanpage'a, na którego zapraszam. Mamy swoje fanpage, na które zapraszamy serdecznie. DJ Michcio, DJ Marcin, także zapraszam serdecznie na jego fanpage'a, wspierajcie nas nie finansowo, a tym, żeby nasza działalność się rozwijała jak najlepiej. Także myślę, że tym oto sposobem zakończymy nasz film. Do 18 minut nagramy. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmy i transmisje live, gdzie będą transmitowane do sierpnia z domu. Oraz takie krótkie materiały, takie wideoblogi będą się pojawiać na moim blogu. Założyłem bloga, także zapraszam serdecznie na mojego bloga. I co? I do zobaczenia za kilkanaście minut. Przepraszam, nie kilkanaście minut, a pomyliłem się. W niedługim czasie, powiem tak. Także do zobaczenia. Hej, kłania się Michał Barcicki, czyli DJ Michcio. Zapraszam na kolejne filmy i materiały wideo, które będą się ukazywać nieregularnie, a co jakiś czas, jak mi coś wpadnie do głowy, także myślę, że ukaże się coś niedługo. Za kilka miesięcy albo za kilka dni. Także do zobaczenia, hej, pa pa.